Cześć, witajcie, ja jestem Tatiana i dzisiaj pokażę Wam, jak przerabiam swoje zdjęcia na Instagram. Tutaj będzie Wam się wyświetlał mój ekran, także będziecie mogli wszystko zobaczyć. Jeśli chodzi o Instagrama, to zapraszam. Tutaj macie moją nazwę. Ja wszystkie zdjęcia przerabiam po prostu na Instagramie, nie potrzebuję do tego miliona aplikacji. Wybrałam już takie zdjęcie i tutaj klikamy te dwie strzałeczki, żeby mieć kwadrat i ustawiam sobie po prostu kadr taki, jaki chcę. Mogę troszeczkę przybliżyć czy oddalić. Wydaje mi się, że tak będzie ok. I robimy dalej. Nie używam tutaj tych filtrów, robimy edycja i jasność. Jasność robię sobie na troszeczkę większą. Kontrast też delikatnie. Ja po prostu przerabiam to zdjęcie tak, żeby było widać bardziej jakieś kolory, żeby to zdjęcie było bardziej żywsze, według po prostu własnego uznania i tak jak to mniej więcej pasuje. Temperatura, mm, zrobię sobie troszeczkę chłodniejszą, ale nie jakoś bardzo. I oczywiście przytrzymując zdjęcie sprawdzam, jak e, wyglądało. Dalej nasycenie. Tego też nie jakoś dużo, bo zobaczcie, jak to wygląda. Więc tak było, więc możemy zrobić troszeczkę bardziej. Mm, może nawet troszkę mniej. Ok. Um. Dalej e, prześwietlenia i zobaczcie. Więc ja robię sobie troszeczkę na dwanaście cienie i tutaj myślę, że mogę zejść troszeczkę w dół. Tak, minus jedenaście. Ok, tak zdjęcie wyglądało na początku, a tak wygląda teraz. Mm, to ja to bardzo lubię, ten efekt tego, że jest po prostu ciemniej naokoło zdjęcia, więc możemy sobie dać na dość dużo. E, jeszcze tylko chciałam poprawić tutaj, nie wiem, kontrast. Tak, na tyle. No oczywiście można to sprawdzać, jak to wygląda przez cały czas. Mm, tą temperaturę właściwie nie wiem, jak mam dać. Mm, zróbmy tak. I myślę, że to na tyle. Jeśli chodzi o wyostrzenie, to nie robię tego jakoś mega, mega dużo, tak po prostu delikatnie, żeby była taka lepsza ostrość tego zdjęcia. I do góry mamy coś takiego. I to klikam i to automatycznie robi się na pięćdziesiąt, ale ja to sobie zawsze zazwyczaj troszkę zmniejszam. Przytrzymując zdjęcie po prostu widzę, jak ono wygląda.
Więc myślę, że tak będzie w porządku. E, I tak wygląda efekt końcowy. Tak wyglądało zdjęcie wcześniej. Tak wygląda teraz. Myślę, że jest troszeczkę bardziej żywsze, bardziej są widoczne te kolory, więc no mi się podoba. Jeżeli chodzi o mojego Instagrama, to podoba mi się tutaj yy, ten moment, ponieważ tutaj te zdjęcia, szczególnie te na dole, są takie kolorowe, żywe. Tutaj też yy, to zdjęcie przerabiałam tylko i wyłącznie na Instagramie, nigdzie indziej. Tak samo to i to, jak każde. Zapraszam Was na mojego Instagrama. Tatiana przez y gościniak, bez polskich znaków. W pewnym momencie podobały mi się właśnie takie zdjęcia, jak widać tutaj, nie do końca takie e, gładkie, e, nie wiem jak to nazwać, po prostu z takimi różnymi e, filtrami. Tutaj jest coś takiego, e, tutaj też coś mam, więc no, tutaj są moje jakieś tam starsze zdjęcia na Instagramie i też właśnie je przerabiałam tylko i wyłącznie w Instagramie, nie w żadnych aplikacjach. To zdjęcie i to zdjęcie dokładnie tak samo, tylko jak można zauważyć tą delikatną e, fioletową poświatę, nie wiem, po prostu taki delikatny fioletowy kolor, to już Wam pokazuję, jak to było. Na przykład mamy takie zdjęcie, robimy dalej, edycja i po prostu tutaj jest e, kolor i robiłam fioletowy i później to jeszcze można było zmieniać, ale nie wiem, czy to było to, czy najważniejsze wydarzenia. Któreś z tych po prostu patrzyłam, jak to zdjęcie wygląda i tutaj zmieniałam. No i wiadomo, tutaj mamy jeszcze różne inne kolory, zielony i tak dalej, żółty, różowy. Jeżeli chodzi o to, jak zrobiłam e, takie zdjęcie, właśnie jak użyłam tego filtru, to odsyłam Was do e, filmu, w którym pokazywałam, co znajduje się na moim telefonie, już moim starym. E, macie gdzieś to tutaj albo tutaj. Tam właśnie pokazywałam też, jakie mam aplikacje do przerabiania zdjęć, więc któraś to była z tych. Nie pamiętam dokładnie która, ale tam pokazałam też, że tutaj na tym zdjęciu ze mną w tle byli ludzie, pływali, czy tutaj ktoś też siedział na plaży. Ja ich wszystkich usunęłam, e, więc możecie po prostu e, też zobaczyć, jaką miałam do tego aplikację. Aktualnie na tym nowym telefonie jej e, nie mam, ale mam e, aplikację picsart właśnie do edytowania zdjęć i tutaj e, czasami jak potrzebuję, dodaję sobie takie mm, ramki, bo tutaj e, takie paseczki po bokach, jak możecie zauważyć, na niektórych moich zdjęciach na Instagramie właśnie takie paseczki mam, na przykład e, tutaj, czy tutaj, czy tutaj. No i ogólnie ta, w tej aplikacji jest dość dużo funkcji, są różne efekty, można rozmyć i tak dalej.
Można dodać tutaj jakieś najróżniejsze naklejki, można coś wyciąć nas, można wyciąć naszą postać, można dodać do tego jakieś inne zdjęcie, można coś narysować, albo po prostu takie rzeczy. Można tutaj teraz na przykład e, zmienić sobie grubość, krycie i tak dalej. Możecie użyć gumki i wymazać na przykład z twarzy, mieć to tylko w tle. Także ta aplikacja też jest bardzo fajna, ale ja z niej e, jakoś nie korzystam, gdy przerabiam sobie zdjęcia na Instagram. Na tym telefonie nie mam zbyt wiele zdjęć, żeby Wam e, jeszcze coś e, pokazać, ale myślę, że mniej więcej zobaczyliście, jak te zdjęcia przerabiam. Także wpadajcie na mojego Instagrama i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!